Czy kurs bitcoina zacznie wkrótce rosnąć i to dość gwałtownie? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Cześć Michał, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Czym jest halving? Przypomnij proszę, bo przed nami takie zdarzenie gdzieś tam w drugiej połowie kwietnia.
Tak, halving łączy się oczywiście z takim czymś jak kopanie bitcoina. Bardzo często mówi się o kopaniu, o górnikach, jeżeli chodzi o kryptowaluty. Choć jest to już coraz mniej popularne, to jednak w przypadku tej głównej kryptowaluty, czyli bitcoina, w dalszym ciągu w tym tak zwanym blockchainie transakcje potwierdza się za pomocą przeprowadzania skomplikowanych zadań matematycznych i te zadania są prowadzone przez komputery. I w co mniej więcej 4 lata mamy do czynienia z tak zwanym halvingiem, czyli za przeprowadzenie takiego bloku, czyli kolokwialnie mówiąc za wykopanie bloku, dostaje się nagrodę. I taka nagroda na ten moment wynosi 6,25 bitcoina, więc jest to oczywiście bardzo duża kwota. Natomiast po halvingu, który będzie miał miejsce prawdopodobnie 20 kwietnia tego roku, ta nagroda spadnie do 3,125, 3,125 bitcoina, czyli o połowę. Tak jak właśnie z języka angielskiego halving, to znaczy przepołowienie, czyli ta nagroda dla górników będzie dwukrotnie mniejsza. Po co w ogóle jest ten halving? Halving jest związany z tym, żeby podaż bitcoina nie rosła w nieskończoność do bardzo wysokich poziomów i dzięki temu, że ta podaż dodatkowa jest zmniejszana co 4 lata poprzez te mniejsze nagrody, no to to powoduje, że mamy inflację, jeżeli chodzi o walutę, czyli waluta jest coraz większej warta ze względu na to, że przyrost jej podaży jest mniejsza, więc oczywiście no jest to taki czynnik, który teoretycznie powinien prowadzić do wzrostu cen. No i faktycznie, jeżeli popatrzymy sobie na historię, no to widzimy, że zwykle przed halvingiem i po halvingu wzrosty na Bitcoinie były dosyć wyraźne. To jest perspektywa od roku w tył i do roku w przód. Natomiast no też warto zwrócić uwagę, że największe wzrosty zwykle mają miejsce tuż przed halvingiem. Później mamy taką stabilizację na rynku i dopiero w perspektywie około 150-200 dni od halvingu mamy naprawdę spektakularne wzrosty. Jeżeli popatrzymy sobie na to, co się działo w 2020 czy w 2016 roku, no to naprawdę te wzrosty właśnie po tych 150 dniach około od halvingu były naprawdę spektakularne i sięgały kilkuset procent w porównaniu do tej daty halvingowej.
Czyli takim bardzo ciekawy chyba powinien być grudzień, tak jak prosto można policzyć, prawda? Gdzieś tak w okolicach grudnia powinno się wiele dziać.
W okolicach grudnia lub nieco wcześniej. Oczywiście jakby każda sytuacja jest zupełnie inna. No nie można powiedzieć, że dokładnie to samo się zdarzy co 4 lata czy 8 lat temu. Dodatkowo trzeba pamiętać o tym, że teraz mamy zupełnie inną sytuację na rynkach finansowych niż wtedy. Dodatkowo w przypadku bitcoina mamy działanie funduszy typu ETF i co ciekawe, jest to bardzo interesujące, ponieważ ETF-y przez bardzo długi czas skupowały właśnie bitcoiny o zdecydowanie większej wartości niż wynosiła dzienna nagroda za wykopanie bloków w bitcoinie, więc tak naprawdę ETF-y musiały kupować bitcoiny z rynku, a nie te nowe bitcoiny, które były wykopane przez górników, a dodatkowo w kwietniu się to jeszcze zmniejszy te nagrody, więc jeżeli dalej środki do tych funduszy ETF na bitcoina będą płynąć, no to może się okazać, że faktycznie te fundusze będą musiały skupować jeszcze więcej bitcoinów z rynku, więc to wyssie płynność i spowoduje, teoretycznie oczywiście, że bitcoin może być droższy. Natomiast no, trzeba pamiętać o tym, że bitcoin, jak i inne kryptowaluty to jest bardzo spekulacyjny rynek i tam nierzadko mamy ruchy na poziomie kilkunastu czy kilkudziesięciu procent dziennie, więc oczywiście biorąc pod uwagę chęć inwestycji na takim rynku, musimy być gotowi na to, że w jeden dzień możemy stracić kilkadziesiąt lub nawet całość swojej kwoty, jeżeli oczywiście będziemy obstawiać za złym kierunkiem lub za złą kryptowalutą.
Chyba słabną szansę na to, że kolejna kryptowaluta stanie się przedmiotem obrotu przez ETF-y.
Jeżeli chodzi o kolejne ETF-y na kolejne kryptowaluty, no to oczywiście trzeba pamiętać, że w Europie mamy podobne rozwiązania, natomiast oczywiście Wszyscy oczekują na to, co będzie się działo w Stanach Zjednoczonych, bo tam jest oczywiście najwięcej pieniędzy ze strony instytucji finansowych i teraz instytucje finansowe zastanawiają się, czy będziemy mieli akceptację funduszy typu ETF na Ethereum. No i okazuje się, że na razie przynajmniej nie jest zbyt głośno o tym. W przypadku tego, kiedy byliśmy przed akceptacją funduszy typu ETF na Bitcoina, no to jednak była jakaś większa komunikacja pomiędzy SEC-iem amerykańskim i sponsorami tych funduszy ETF. Natomiast teraz, kiedy za około 60 dni będziemy mieli te deadline'y, jeżeli chodzi o akceptację funduszy na Ethereum, to na razie nie słychać zbyt wiele ze strony SEC-u, więc można oczekiwać, że najprawdopodobniej te wnioski będą odrzucone.
A czy dla Ciebie bitcoin jest bardziej wiarygodny niż Ethereum? Ze względu właśnie na to, że na SEC, na postępowanie SEC, na ETF-y i tak dalej.
Jeżeli chodzi o to, która kryptowaluta jest tak naprawdę bardziej wiarygodna i która będzie tak naprawdę kluczowa na rynku, no to najprawdopodobniej Bitcoin pozostanie tą najdroższą kryptowalutą na świecie, choć oczywiście jeżeli chodzi o takie kwestie techniczne, to Ethereum jest zdecydowanie lepszą kryptowalutą niż Bitcoin, natomiast raczej porównałbym to do tego, co dzieje się na rynku kruszców. W przypadku złota, no to złoto nie jest używane tak mocno w życiu codziennym do przemysłu, natomiast srebro zdecydowanie mocniej. Oczywiście srebra jest więcej niż złota, ale jednak srebro używamy zdecydowanie częściej, a jednak jest no kilkadziesiąt razy tańsze niż jest to w przypadku złota, więc bardzo podobna sytuacja będzie miała miejsce w przypadku Bitcoina i Ethereum. Bitcoin najprawdopodobniej będzie tą kryptowalutą, którą wszyscy będą składować, tak samo jak składują złoto, natomiast Ethereum będzie używane, jeżeli chodzi o transakcje czy inne kwestie związane z blockchainem.
Gdyby zaryzykować, ile może kosztować bitcoin na koniec tego roku?
Oczywiście trudno jest to oszacować, bo z jednej strony może kosztować 100-120 tysięcy dolarów, jeżeli powtórzy się historia związana ze wzrostami około halvingowymi, ale oczywiście też nie można wykluczyć tego, że rynek będzie zbyt gorący i pęknie pewna bańka. Jeżeli doszłoby do takiej sytuacji, że fundusze będą musiały sprzedać bitcoina, które posiadają, ze względu na to, że środki będą potrzebne gdzie indziej, inwestorzy będą wyciągać swoje środki, to wtedy halving nie pomoże tak naprawdę i nie jest wykluczone, że bitcoin nie tylko straci połowę swojej wartości, ale 2/3 czy 3/4 swojej wartości. No ale oczywiście do tego musielibyśmy mieć jakiś kryzys, który by doprowadził do tego, że ludzie będą poszukiwać płynności i tą płynność będą mogli uzyskiwać w postaci sprzedaży swoich certyfikatów jednostek właśnie w funduszach ETF. Natomiast jeżeli wszystko pójdzie dobrze, nie będziemy mieli kryzysu, będzie dalej popyt na te jednostki, to oczywiście wtedy nie jest wykluczone, że właśnie Bitcoin sięgnie powyżej 100 tysięcy dolarów za jednego bitcoina.
O tym, co się dzieje na rynku kryptowalut, rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dziękuję, Michał, za rozmowę. Pozdrawiam.
Dziękuję również.